Szybka zagwozdka. Jak myślisz, kiedy w Ameryce Podziemnej jest bezpieczniej? W dzień czy w nocy? Chwilka na zastanowienie. Poprawna odpowiedź brzmi w nocy. Pod pewnym bardzo konkretnym kątem zwykły stworek nie ma żadnej gwarancji bezpieczeństwa, chodząc na wolnym powietrzu w świetle dnia. To przez jagódki, o których zwykło się mawiać one. Kilkanaście lat temu stworzenia te zaczęły masowo pojawiać się w całym podziemiu. Pojedyncze osobniki nie są szczególnie groźne, zwykle mają słabe ręce i nogi, a i rozmiarami plasują się mocno poniżej stworkowej średniej. Niestety prawie nigdy nie szwędają się samotnie, a ich zapał do napaści jest prawie niemożliwy do zbycia. Jagódki są niezwykle problematyczne w klasyfikacji, bo nie da się ich jednoznacznie nazwać okruszkiem, stworkiem, stworem, potworem ani tytanem. Wymiarowo rzeczywiście byłyby gdzieś między pierwszą a drugą kategorią, jednakże nie spełniają żadnych innych kryteriów, chociażby żywieniowych. Ich dieta nie opiera się na kwarcu ani produktach odkwarcowych, tylko na mięsie, co jest niedopuszczalne dla rozumnych stworzeń. To sprawia, że można by pomyśleć, że są potworami, wypaczoną wersją siebie, jednak to też nie jest oczywiste. Potwory mutują ze znanych gatunków, zmieniając ich biologię w nieprzewidywalny sposób, a jednak taki, który sprawia, że można odgadnąć pierwotną fizjonomię stworzenia. Jagódki są małe, atramentowo czarne, kuliste, mają pałąkowate, stosunkowo długie kończyny i rozpływające się proste twarze. Ich wygląd mógłby wskazywać na jakieś powinowactwo z owocowymi lub warzywnymi stworkami, kokosami, melonami, pomidorami czy nawet dyniami. Stąd też jedna z ich nazw. Na ten moment jednak wykluczono opcję samoistnej mutacji z którychkolwiek z tych stworzeń. Jagódki są praktycznie identyczne, nie ma między nimi żadnych różnic z wyjątkiem jednej, o której wspomnę zaraz. Badacze wykluczają możliwość, w której setki tysięcy kulistych stworków zmutowałyby samoistnie w tak podobne kreatury. Druga teoria, wynikająca z konkluzji pierwszej, skupia uwagę na okruszku zwanym jajusiem. Nazwa tego stworzenia bardzo trafnie określa, czym jest. Wygląda jak jajo na dwóch nogach. Już tu można zauważyć pewne podobieństwo. Najciekawszym jest jednak podstawowa cecha jajusia, mianowicie fakt, że potrafi być w bardzo wielu miejscach jednocześnie. To coś jak bilokacja, której potencjalnie nic nie ogranicza. Wszystkie spotkane kiedykolwiek jajusie to tak naprawdę jeden i ten sam osobnik będący w różnych miejscach naraz. Umiejętności tego typu mogłyby pasować do profilu jagódek jako potworów, które byłyby w rzeczywistości jednym i tym samym stworzeniem w wielu miejscach naraz. Problem leży jednak w tym, że po pierwsze nie znamy więcej stworków o bilokacyjnej umiejętności jajusia, po drugie, jako że wszystkie jajusie to jeden i ten sam jajuś, to wszystkie musiałyby zmutować jednocześnie, a nie tworzyć żadnej osobnej równoległej gałęzi ewolucyjnej. Oraz po trzecie, poszczególne jagódki mogą różnić się między sobą jednym szczegółem – ilością zębów. Skoro jesteśmy przy temacie zębów, pora opowiedzieć o tym, co sprawia, że jagódki są tak straszne. Rzecz w tym, że bazowo są bezzębne. Jak już wspominałem, żywią się mięsem, które domyślnie pozyskują, zrywając je ze złapanej ofiary.
Kiedy jednak któraś z nich pozostaje głodna na zbyt długo, wyrasta jej pierwszy ząb. Jeżeli nadal nie udaje się jej nikogo dorwać, wyrasta jej drugi, potem czwarty, ósmy, szesnasty, trzydziesty drugi i bum. Jeśli jagódka w głodzie dochodzi do piątego podwojenia ilości zębów, to najczęściej wybucha, kończąc swoje życie i jednocześnie dając je tylu nowym osobnikom, ile zębów miała. W tym przypadku trzydziestu dwóch. Czasem dzieje się to wcześniej, rzadko później. Najbardziej uzębiony udokumentowany przypadek jagódki to dwieście pięćdziesiąt sześć zębów. Jagódki, które mają zęby, atakują głównie nimi, starając się od razu wgryźć w upatrzonego nieszczęśnika. Jeżeli podczas ataku stworkowi zostanie odgryziony kawał ciała i jakimś cudem ujdzie z życiem, to czeka go los, który można określić jedynie słowem dziwaczny. Dajmy na to one dopadają skrzata, odgryzają mu nogę, ale skrzat wyślizguje się z opresji, chociażby spadając ze skarpy i gubiąc pościg. Generalnie wraca do domu, dochodzi do siebie, rana się goi. Jego organizm nigdy nie zanotuje tego, że jego noga została odjęta. Ogólne wrażenie można porównać do bólów fantomowych, z tym wyjątkiem, że ból wiecznego trawienia wewnątrz wszystkich jagódek, które skosztowały jego kończyny, będzie trwał bezustannie już zawsze. Mocne leki przeciwbólowe działają kojąco, tak jakby noga nadal miała połączenie z ciałem. A może być dziwniej. Znamy przypadki, w których jagódki o dużej ilości zębów, wskakując w stworka, przebijają się przez niego na wylot, pozostawiając w nim dziurę. Niezależnie od tego, co stanęło na drodze zębatej kreatury, to będzie się zachowywać tak, jakby nie zostało usunięte z ciała ofiary. Na przykład jagódka przebija się przez czyjeś płuco. Stworek żyje i oddycha zupełnie tak, jakby żadnej dziury nie miał. Fantomowe bóle trawienne występują, dziura przez środek korpusu wygląda poważnie, ale poza tym nic. Życie toczy się dalej, nie wiadomo dlaczego. Zdaje się, że żadne konwencjonalne i logiczne sposoby samoobrony nie działają. Niezależnie od przyjętych obrażeń i pomimo tego, że odczuwanie bólu przez jagódki jest ewidentne, te niewiele robią sobie z prób walki. Jedynym ofensywnym sposobem na unieszkodliwienie tych stworzeń jest użycie na nich materiałów wybuchowych, które rozerwą je na strzępy, nie dając im szansy na regenerację. Z oczywistych względów noszenie dynamitu do samoobrony nie mogło się tak po prostu przyjąć, zwłaszcza w silnie zabudowanych i pełnych stworów miejskich przestrzeniach. Na szczęście szybko okazało się, że jagódki mają jedną prawdziwą słabość – sztuczne światło. Nadal nie wiemy dlaczego, ale sztuczne światło, nawet o małej mocy, jest w stanie wyrządzić ogromną krzywdę jagódkom, roztapiając je i odbierając im umiejętność regeneracji. Oczywiście nie dzieje się to magicznie i na przykład użycie latarki na jagódce w południe pod gołym niebem nie wyrządzi jej szkód, o ile wcześniej się czymś jej nie zasłoni. Kiedy tylko stworki zrozumiały, że kryzys jagódkowy nie jest chwilowy, a sztuczne światło jest jedynym skutecznym narzędziem przeciwko nim, życie całej Ameryki Podziemnej zaczęło rozgrywać się w nocy. Dzięki tej zmianie udało się zminimalizować liczbę ofiar do bardzo niewielkiej ilości przykrych przypadków oraz nieco większej ilości jagódkowych denialistów, stworów, które w jagódki nie wierzą, nierozważnie chcą żyć tak jak kiedyś i czasem giną. Chyba nie każdego można uratować. Dlatego właśnie w Ameryce Podziemnej od kilkunastu lat to noc jest tą bardziej bezpieczną porą doby.